Witamy w przeglądzie motoryzacyjnym. W dzisiejszym materiale Saudi Aramco kontroluje pięćdziesiąt procent wytwarzanych paliw w Gdańsku. Nowe plany ministerstwa w sprawie autostrady A dwa i A cztery. Stracisz prawo jazdy za przekroczenie do trzydziestu kilometrów na godzinę. Największe ćwiczenia wojskowe NATO od czasów zimnej wojny. Zatrzymano kradzione B M W o wartości osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Volkswagen kontra importerzy. Rajdowiec Leszek K. oskarżony o kierowanie grupą przestępczą i tak zwaną karuzelę V A T u. Zaczynajmy. Komisja Europejska nie przeciwstawiła się fuzji Orlenu z Lotosem, jednak postawili oni jeden konieczny warunek. Aby do takiej mogło dojść, to część spółki Lotos musiała zostać sprzedana. Wtedy mówiło się o przeciwdziałaniu monopolizacji rynku. A jak to wygląda dzisiaj? Dzisiaj w praktyce oznacza to, że Saudi Aramco, czyli aktualny właściciel sprzedanej części Lotosu, posiada prawo do połowy wytwarzanego paliwa w rafinerii w Gdańsku. Co to oznacza dla nas? Zarówno dla kierowców, jak i dla wszystkich innych obywateli może okazać się to poważną przeciwnością. Jako że i tak z rafinerii na terenie kraju jesteśmy w stanie uzyskać tylko około siedemdziesiąt procent zapotrzebowania na paliwa klasyczne, a pozostałą część i tak musimy importować, to w tym przypadku Saudowie będą mogli sprzedać swoją część na eksport, co zaowocuje tym, że będziemy musieli importować więcej paliwa, przez co cena może z dnia na dzień drastycznie wzrosnąć. Dodatkowo nie ma żadnych zapisów umownych przed wyprzedażą aktywów nabytych przez Saudi Aramco, więc w dowolnej chwili mogą oni sprzedać wszystko i o ile możemy domniemywać, że aktualnie Saudowie chcą zarobić na dosyć taniej inwestycji, o tyle następny właściciel, czy nawet ten za parę lat może stwierdzić, że sprzedaż paliw na rynek polski jest nieopłacalna. Trzeba w tym temacie również wspomnieć na ważny fakt, mianowicie, że Arabia Saudyjska aktualnie ma przyjazne stosunki z Rosją. Nawet odwiedzał ich prezydent Rosji Władimir. Wracając jednak do tematu fuzji, to jak mówił Janusz Szewczak, członek zarządu do spraw finansowych P K N Orlen, kontrakt z Saudi Aramco zapewnia czterdzieści pięć procent łącznego zapotrzebowania na ropę całej grupy Orlen. Moim zdaniem jest to jakiś powód do obaw, szczególnie, że jak wspomniałem wcześniej, to cała ta fuzja może przynieść więcej złego niż dobrego. W tym momencie, jeśli Saudi Aramco posiada połowę produkowanych surowców w Gdańsku, to może przełożyć się to na finalną cenę paliwa na stacjach. Należy tutaj pamiętać, że aktualnie rynek paliwowy w Polsce jest deficytowy i musimy importować paliwa z zagranicy. Musimy mieć nadzieję, że wszyscy w tym temacie mają czyste intencje. A ty co sądzisz na ten temat? Podziel się swoją opinią w komentarzu.
Informowałem Was w ubiegłym tygodniu, drodzy widzowie, że aktualna spółka obsługująca autostradę A cztery planuje podnieść opłaty. Teraz przychodzę z dobrą wiadomością w tym temacie, ponieważ resort infrastruktury poinformował, że gdy wygasną umowy eksploatacyjne na odcinki autostrady A cztery Katowice-Kraków, a będzie to w marcu dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, oraz A dwa Świecko-Nowy Tomyśl-Konin, a będzie to w dwa tysiące trzydziestym siódmym roku, to za eksploatację od tych dat ma być odpowiedzialna Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, a opłaty za przejazd samochodów osobowych oraz motocykli mają zostać zniesione. Europosłowie chcą, aby zapis dotyczący utraty prawa jazdy za przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym był jednakowy dla wszystkich krajów członkowskich. W przeciwieństwie do aktualnych przepisów, które mówią o utracie za przekroczenie powyżej pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, to zdaniem przedstawicieli Parlamentu Europejskiego takie zatrzymanie dokumentu uprawniającego do kierowania pojazdami powinno być już od przekroczenia maksymalnie trzydziestu kilometrów na godzinę. Za przyjęciem ustawy głosowało trzystu siedemdziesięciu dwóch europosłów, przeciw dwustu dwudziestu, a pozostali w ilości czterdziestu trzech wstrzymali się od głosu. W tym temacie również należy wspomnieć, że Unia pracuje nad projektami ustaw, między innymi o jednolitym systemie wymiany informacji o wykroczeniach drogowych kierowców dla krajów członkowskich. W tym tego, czy posiadamy prawo jazdy, czy zostało nam zabrane. Przedstawiciele Parlamentu Europejskiego z pewnością chcą poprawić nasze bezpieczeństwo. Aktualnie, jeśli stracimy dokument upoważniający nas do prowadzenia pojazdu, to w innym kraju członkowskim nie będzie wiązało się to z żadnymi sankcjami. Ze względu na to, że nawet nie wiedzą oni, czy my takie uprawnienia aktualnie posiadamy, czy też nie. W kwestii tego, czy dane ograniczenie do prowadzenia pojazdu będzie miało ograniczać się tylko do kraju, w którym aktualnie przebywamy, czy na terenie wspólnoty, to chodzą pogłoski, że takie uprawnienia do zasięgu ograniczenia ma dostać sąd. Jednak chwilowo możemy być spokojni, bo wybory do Europarlamentu już niebawem, a aktualna drużyna nie zdąży wprowadzić zmian przed nimi. Więc w tej kwestii może jeszcze się wiele zmienić. Od dwunastego lutego bieżącego roku do końca maja polskimi drogami mają się przemieszczać pojazdy wojskowe po niemal całym kraju. Tak poinformowało dowództwo generalne. Ma to związek z największymi ćwiczeniami NATO od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, czyli od czasów zimnej wojny. W całym wydarzeniu weźmie udział około dziewięćdziesiąt tysięcy żołnierzy, około pięćdziesiąt różnego rodzaju okrętów, osiemdziesiąt statków powietrznych typu myśliwiec, śmigłowiec, bezzałogowiec i minimalnie tysiąc sto różnej maści wozów bojowych.
W piątek rzecznik Nadbużańskiego Oddziału Straży Granicznej kapitan Dariusz Sienicki poinformował o zatrzymaniu skradzionego pojazdu na terenie Niemiec. trzydziestotrzyletni obywatel Tadżykistanu chciał przejechać przez granicę polsko-białoruską. B M W X pięć to samochód o wartości około osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych, przekazał rzecznik. Ceny ekologicznych Volkswagenów, to znaczy elektrycznych na rynek chiński, są dużo tańsze niż te produkowane na rynek europejski. Powiem więcej, mogą być nawet więcej niż o połowę tańsze. Posłużę się przykładem Volkswagena I D trzy, który w Chinach kosztuje szesnaście tysięcy euro, a w Europie już czterdzieści. Pewien importer pokusił się o sprowadzenie kilkunastu egzemplarzy modelu I D sześć, który aktualnie nie jest dostępny w Europie. Samochody ze skutkiem pozytywnym przeszły niemieckie badania techniczne. Wydawałoby się, że wszystko będzie w jak najlepszym porządku, czyli importer zapłacił, sprowadził i zarobi. Jednak w tym przypadku w roli przeciwnika pojawił się sam Volkswagen. Ten pozwał importera, powołując się na to, że pojazdy na rynek chiński nie mają wymaganego w Europie wyposażenia. Sąd zarządził zabezpieczenie mienia w postaci konfiskaty pojazdów do czasu rozstrzygnięcia sprawy. Producent z Wolfsburga wnioskuje, żeby sprowadzone pojazdy zostały zniszczone. Czy jest to pokaz sił ze strony Volkswagena, tak aby importerom odechciało się sprowadzać pojazdy? Jest jedna kluczowa różnica między autami na poszczególne rynki i jest nią gwarancja. Wiadomo, że na sprowadzony pojazd jej nie otrzymamy. Jednak w przypadku różnic elektronicznych są już dostępne aktualizacje i takie pojazdy stroną elektroniczną nie odbiegają od tych europejskich. Ta gałąź biznesu dopiero raczkuje, jednak na rodzimych nam Polakom portalach ogłoszeniowych możemy znaleźć pierwsze tego typu importy. Będziemy bacznie przyglądać się rozwojowi tej sprawy i na bieżąco w naszym przeglądzie informować o postępach. Myślałem, że w przypadku importu nawet nowych samochodów z zagranicy będzie jak w przypadku aut z U S A. W kontener niech płynie. Jednak nie tym razem, a cała sprawa wydaje się ciekawa. Kto wygra twoim zdaniem? Przeciwko znanemu polskiemu kierowcy rajdowemu Leszkowi K. do Sądu Okręgowego w Krakowie skierowano akt oskarżenia. Jak podaje prokuratura okręgowa w Krakowie, zarzuca mu się popełnienie w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące siedemnastego udziału i przywództwa w grupie przestępczej oraz, jak możemy przeczytać, popełnianie przestępstw skarbowych, oszustw podatkowych oraz przestępstw przeciwko mieniu, obrotowi gospodarczemu, wiarygodności dokumentów skierowanych na uszczuplenie należności publicznoprawnych oraz należności akcyzowych przy wykorzystaniu przepisów dotyczących wewnątrzwspólnotowego nabycia luksusowych samochodów i wewnątrzwspólnotowej ich dostawy, utrudnianie ustalania pochodzenia środków, fałszywe transakcje pod pretekstem należności za faktury V A T, które nie miały pokrycia w rzeczywistości. Tłumacząc to w skrócie, to Leszek K. sprowadzał lub nabywał na terenie Rzeczypospolitej samochody z przeznaczeniem, mówiąc potocznie na handel, których cenę obniżał poprzez wykorzystanie przepisów prawnych i fikcyjnych spółek tak zwanych słupów.
Za pośrednictwem tych podmiotów widmo nie regulował on zobowiązań V A T oraz akcyzowych lub celowo zaniżały te spółki deklarowaną wartość podatku akcyzowego. Wykorzystanie sposobu zwanego potocznie karuzelą V A T u przynosiła mu ona oraz osiemnastu innym osobom korzyści majątkowe. Dodatkowo ich działaniem było też utrudnienie w ustaleniu pochodzenia środków używanych do zakupu pojazdów. Pojazdy kupione przez fikcyjne spółki trafiały do salonu bądź spółki będącej pod kontrolą Leszka K. Według Prokuratury Okręgowej w Krakowie karuzela V A T u Leszkowi K. oraz osiemnastu innym osobom miała przynieść korzyści w wysokości blisko siedmiu milionów złotych oraz usiłowano wyłudzić kolejne cztery. Do pakietu zarzutów doszedł również ten o praniu brudnych pieniędzy i składanie fałszywych poświadczeń. Leszek K. dodatkowo otrzymał zarzuty popełnienia oszustw na szkodę banków oraz przywłaszczenia powierzonego mienia w postaci Lamborghini Huracan o szacunkowej wartości sześciuset pięćdziesięciu tysięcy złotych. Wobec Leszka K. i siedmiu osób zastosowano areszt tymczasowy, które następnie zostały zmienione na środki o charakterze wolnościowym. To wszystko, a nawet dokładniej, możesz przeczytać na stronie krakowskiej prokuratury, link w opisie. Sprawa wydaje się być ciekawą do obserwowania i na pewno dodam ją do listy, którą będę bacznie dla Was śledził oraz informował o zmianach czy kolejnych działaniach. Nigdy nie wydawałoby mi się, że będąc tak znaną osobą w naszym kraju, trzeba by było bądź chciałoby się brnąć w tego typu proceder. Przy byciu tak medialną osobą można spokojnie zarobić może nie trzy miliony rocznie, chociaż i to jest możliwe. W końcu samo nazwisko w tym przypadku nie byłoby jedyną marką, ale z pewnością kwotę odpowiadającej spokojnej miesięcznej egzystencji, w której nie musimy się zastanawiać nad tym, ile wydajemy, oczywiście w rozsądnej dla tego stwierdzeniu znaczeniu. A ty, co sądzisz o całej sytuacji? Wypowiedz się w komentarzu. Dogrywam małą aktualizację. Na portalu Interia Motoryzacja pojawiło się stanowisko Leszka Kuzaja. Ja, niżej podpisany Leszek Kuzaj, w związku z opublikowanym w mediach komunikatem prasowym Prokuratury Okręgowej w Krakowie z dnia szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wnoszę o ujawnienie mojego imienia i nazwiska oraz pełnego wizerunku. Jednocześnie wskazuję, że przekazane mediom informacje są nierzetelne i część zarzucanych mi czynów wskazywanych w komunikacie prasowym nie znajduje potwierdzenia w treści przedstawionych mi przez Prokuraturę Okręgową w Krakowie zarzutów. O wniesionym akcie oskarżenia dowiedziałem się z komunikatu prasowego. Ponadto oświadczam, iż w przedmiotowej sprawie wbrew doniesieniom medialnym nie jestem tymczasowo aresztowany i odpowiadam z wolnej stopy. Nadto informuję, iż skieruję skargę bądź wniosek o wszczęcie postępowania dyscyplinarnego wobec osób winnych przekazywania mediom nierzetelnych informacji oraz winnych nieprawidłowego i stronniczego prowadzenia postępowania, w tym zaniechania wyłączenia prokurator prowadzącej postępowanie, która pozostaje w relacji rodzinnej z osobą najbliższą dla członka mojej rodziny. Z tego względu prokurator generalny winien ponownie dokonać oceny bezzasadnego nieuwzględnienia wniosku o wyłączenie prokurator prowadzącej postępowanie dokonanego przez prokuratora okręgowego w Krakowie.
To w dzisiejszym materiale na tyle. Widzimy się za tydzień. Jeśli Ci się podobało, to możesz zostawić łapkę w górę, a jeśli nie subskrybujesz, to możesz zasubskrybować. Kolejny przegląd motoryzacyjny w środę o osiemnastej. Cześć!